Beat on the brat, beat on the brat, beat on the brat with a baseball bat. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Beat on the brat, beat on the brat, beat on the brat with a baseball bat. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Oh yeah, oh yeah, oh oh.
Tomasz Dziedzic.
Witam. Cześć Marku.
Powiedz, co to jest? Rower, hulajnoga, narty.
Wszystko to, o czym wspomniałeś przed chwilą. Czyli to jest rower, hulajnoga, narty, rolki, deskorolki, pływanie, taniec, rock'n'roll, wszystko w jednym.
Wiem, że jeździłeś bardzo wiele lat na rowerze, sam konstruujesz rowery.
Tak, tak, zgadza się.
Co się stało, że mm, przerzuciłeś się na trajka?
E, cały czas rowerami się zajmuję, ale nie jeżdżę i to się może wydać dziwne. Dlaczego? Otóż będąc trzy lata temu na targach rowerowych na Eurobike'u we Friedrichshafen, poznałem Amerykanów, którzy pokazywali pierwszy raz w Europie trajka. I mnie tak trajk zafascynował z takiego stricte inżynierskiego punktu. Nie ma pedałów, nie odpychasz się, nie dotykasz ziemi, nie ma akumulatorów, nie ma przekładni, nie ma łańcucha, jeździ. I dlatego mnie trajk zafascynował, zainteresował, że jak może coś jeździć.
No właśnie, jak to jeździ? Co jest najważniejszą częścią tego pojazdu?
Najważniejszą częścią tego pojazdu jest przegub nad przednim kołem, tutaj, który jest sercem całego systemu, który pozwala mieć wszystkie trzy koła w kontakcie z ziemią. I to jest całe serce trajka. Dzięki temu przegubowi i wykorzystaniu zasady zachowania momentu pędu mamy możliwość poruszania się. My jeździmy na trajku dokładnie na tej samej zasadzie, na której pływa ryba. Bo zasada zachowania momentu pędu mówi, jeżeli przemieszczamy masę do środka osi obrotu, następuje przyspieszenie tej masy. Proszę, stoję, nic się nie dzieje, przemieszczam masę do środka osi obrotu i się poruszyłem. I ruszyłem. To nie są czary, ale pierwsze wrażenie, jak ktoś patrzy, to myśli, że to jest perpetuum mobile.
Skąd przyszedł do nas trajk?
Trajk przyszedł ze Stanów Zjednoczonych, wymyślił go Brazylijczyk, który jest obywatelem U S A, mieszka w Stanach Zjednoczonych, jest z pochodzenia Polakiem. Nazywa się Gildo Beleski. Gildo chciał zjeżdżać z gór, mając wszystkie trzy koła w kontakcie z ziemi, czyli po prostu chciał sobie wymyślić do zabawy, do jazdy maszynę downhillową. I za, wymyślając przegub nad przednim kołem, który pozwalał e, e, mieć kontakt wszystkich trzech kół e, z nawierzchnią, zauważył, że można tutaj wykorzystać zasadę zachowania momentu pędu i stworzony został w ten sposób trajk. To ewoluowało dość długo, bo od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Ale efekt jest niesamowity.
Ile osób na świecie jeździ na trajkach?
No w tej chwili już kilkadziesiąt tysięcy jeździ. Bardzo dużo jeździ w Stanach Zjednoczonych, w Europie, bardzo dużo w Holandii, w Portugalii, we Włoszech, w Niemczech.
What Can you lose? What can you lose? With a brat like that always on your back, what can you do?
Próbowałem pojeździć przez pięć minut, zaliczyłem nawet e, jakiś e, drobny upadeczek. Frajda jest faktycznie duża, ale no, pewne umiejętności trzeba mieć, żeby wsiąść na ten pojazd.
Nie. E, ogólnie trzeba po prostu mieć chęć i sportowe podejście do życia. I uwierz mi, o, o czym się za chwilę przekonamy, że dziesięć piętnaście minut wystarcza do nauki jazdy. Każdy średnio wysportowany człowiek po piętnastu minutach jeździ. Pierwsza godzina jest jazdy, jest siły, oczywiście, bo to jest wymagana technika i zanim człowiek złapie tą technikę, która jest notabene bardzo podobna do narciarskiej, to ta pierwsza godzina mija i druga jazda na drugi dzień po pierwszej godzinie jest zupełnie swobodna i, i uwierz mi, naprawdę perfekcyjna i szybka.
Czy trike służy do jazdy po trudnym terenie, czy po terenie takim zurbanizowanym?
Trike jest to sprzęt sportowy, który służy do, który służy nam do przemieszczania się w zurbanizowanych przestrzeniach miejskich, czyli wszędzie tam, gdzie są asfalty, betony, chodniki, ubite ścieżki e, leśne, ale muszą być twarde, twarde podłoże, takie jakie tutaj się stoimy, czyli przestrzeń miejska, ścieżki rowerowe, drogi, place, chodniki, centra handlowe, wszelkiego rodzaju miejsca w mieście.
Z tego co wiem, przygotowywane są jakieś zupełnie nowe, tajemnicze, innowacyjne pojazdy. Czy to znaczy, że trike w Twoim życiu to jest jedynie etap i w przyszłości zobaczymy Cię na jakimś jeszcze bardziej dziwnym pojeździe?
E, może nie tyle co dziwnym, ale zmieniającym podejście do poruszania się i przemieszczania się połączonego z ruchem, ze sportem. Ale w tej chwili trike jest na pewno jednym z ważniejszych elementów w moim życiu, ponieważ daje niesamowitą frajdę z jazdy, daje przyjemność i doskonale ćwiczy całe ciało.
Gościem Rowerowa był Tomasz Dziedzic. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.